No witam ponownie. Rura wydechowa założona, wyczyszczona, założona, no zmieniona przede wszystkim. Założyłem tą ramkę aluminiową do siedzenia. Nawet to fajnie wyszło. Zbiornik jest założony od tego motocykla. Pospawałem ten uchwyt na ten zbiornik i no jest ten, co był, jak go kupiłem. Co jeszcze? No tutaj ten piórik założony. Ogólnie cieszę się, że maszyna odpaliła za drugim razem, bo za pierwszym razem niestety po wymianie rury wydechowej trzeba było też zrobić korekty i na zapłonie, i na... no właściwie to tylko na zapłonie, bo nie wiem dlaczego tak akurat stara rura wydechowa, znaczy ta, co wcześniej była założona, miała trochę większą odległość od tutaj od tego łączenia do denka. W środku jest denko. Jakieś 3 cm różnicy było. I musiałem troszeczkę opóźnić zapłon. Minimalnie, ale zrobiło to robotę. No, tak to wygląda. WSK 175 Kobuz 1980, 99% oryginał. Nieoryginalny jest tylko klakson, bo jest od, nie wiem od czego <laughs> jest, ale jest trochę mniejszy. No i dołożone są te kufry.
No dobra, fajna pogoda. Jadę się przejechać. Do zobaczenia, do usłyszenia.